Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na drugi odcinek paczki z Sheina. Chodzi o to, że w pierwszym odcinku pokazywałam paczkę tę samą, natomiast pokazywałam tam produkty do domu, a teraz pokażę Wam produkty <laughs> ubrania. Są to ubrania tylko i wyłącznie z wyprzedaży, więc wszystkie te ubrania były po przecenie. Jak zwykle wszystkie linki do tych rzeczy będziecie mieć w opisie na dole. Zaczynajmy przymierzanie, żeby nie przedłużać. Tutaj mam taką białą paczkę. I to jest sweter. Dobrze myślę? Tak, to jest taki golfik, zwykły, prosty, biały golfik, ponieważ ja chyba nie mam zwykłego, białego, prostego golfiku. Materiał bardzo przyjemny, więc wydaje mi się, że go zostawię, ale z drugiej strony jest bardzo krótki. Rękawy ma bardzo długie w porównaniu do tej długości, więc wydaje mi się, że będzie to raczej odcięcie nad pępkiem. To w takim przypadku go nie zostawię. Niestety tak jak myślałam, sweterek jest no tutaj krótki. To są spodnie z wysokim stanem i gdzieś tam ten sweterek już wychodzi jeszcze ponad, więc nie wiem na jaką pogodę miałabym ubrać ten sweter, ze względu na to, że wiecznie bym to tak obciągała, żeby tylko i wyłącznie nie było widać nic pomiędzy, bo wiadomo, że na zimę raczej nic takiego nie może widać, bo potem robi się zimno. Jeśli chodzi o rękawki, to wydają się naprawdę w porządku, natomiast jeśli chodzi o materiał, to też taki milusi, przytulny, więc gdyby nie ta długość, to jak najbardziej byłabym zadowolona i bym sobie go zostawiła. Natomiast ja nie lubię po prostu zimą nosić takich rzeczy gdzieś tam jesienią, wczesną jesienią, może początek wiosny, ale jak jest golfik, to raczej oczekiwałabym troszkę dłuższego tego sweteru. Przechodzimy dalej. Mam tutaj coś jeansowego. Kurteczka chyba. Tak, to jest kurteczka. O, z taką baskinką. Na zdjęciu wyglądało to dużo lepiej, bo jednak na zdjęciu ta talia była mocniej ściśnięta, a tutaj ta baskinka mam wrażenie, że jest wielkości tego wcięcia w talii, więc tutaj nie będzie widać żadnego wcięcia. I sama kurteczka jest nawet ok, ale gdzieś tam coś mi tutaj nie pasuje. Wydaje się taka jakaś ciasnawa, nie w miejscach, w których miałaby być ciasnawa. Czyli na przykład gdzieś tutaj pod pachami wydaje się taka jakby tutaj na szerokość pleców za krótka. Zobaczymy, jak to wygląda z zapiętymi guzikami. Nie, ja nie jestem do tego przekonana. Ja czuję się taka troszkę większa w tej kurteczce, może przez te bufiaste rękawki. Ja jednak przez to, że mam troszkę szersze ramiona, to nie mogę nic mieć takiego tutaj bufiastego, bo robi mi jeszcze te ramiona szersze. Natomiast sam zamysł mi się podoba, troszkę ja się w tym nie czuję, może przez te bufiaste rękawki, ale jakoś tak czuję się dziwnie i nie, to nie dla mnie. Przechodzimy dalej. Coś czarnego.
<laughs> Z jakimiś sznurówkami. Skórka. Spódniczka? Tak. Ojejku, ale szeroka. O Jezu! O God! To jest w dół. Udawajmy, że tego nie było. <laughs> Tu jest góra. Ale i tak mimo wszystko wydaje się dość szeroka, boję się, że gdzieś tam będzie mi spadać, a tego wiem, że nie można tak mocno ścieśnić, bo będzie brzydko wyglądać, więc gdzieś tam na poziomie takim, jakim jest, można ścieśnić, tu jest z boku zamek, natomiast mocniej będzie już brzydko wyglądać, a z tego co widzę tutaj już jest taki materiał, więc jakby chciał się jeszcze rozszerzyć, to nic nie będzie tam widać. Natomiast zobaczymy, bo wydaje mi się już szerokie i boję się, że gdzieś tam będzie spadać. No jest luźne, tutaj w talii najbardziej, no nie, no masakra. Jednak jest tutaj bardzo luźnawe, więc nie ma opcji o zostawieniu. Natomiast sam pomysł gdzieś tam jest spoko. Jak ściśnie, to tutaj jest ok, natomiast no tej góry nie ma jak ścieśnić. To jest po prostu za luźne i niestety gdzieś to by trzeba było ewentualnie dać do krawcowej. Rzeczywiście gdzieś tam mi się te sznurówki tutaj podobają, zamysł spódniczki też, ale mogło być to jednak no bardziej dopasowane dla mnie. Przechodzimy dalej, znów coś czarnego. I jest to coś z koronką. To jest chyba sukienka. Tak, to jest sukienka, która prezentuje się w taki sposób, że ma takie jakby koronkowe rękawki. Nawet nie tyle koronkowe, co takie siateczkowe rękawki. A cała spódniczka jest taka zwykła, czarna, materiał też nie jest jakiś super. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Ta sukienka jest naprawdę ładna, gdyby nie to, że góra jest całkiem luźnawa. Więc niestety dla kogoś może z większym biustem. Materiał tej sukienki jest taki bardzo tani. Natomiast gdzieś tam to nie przeszkadza, bo tego aż tak bardzo nie widać. Natomiast no ta luźność tutaj, to jest wszystko luźne, tutaj z tyłu też jest luźne, więc niestety, ale sukienka pójdzie do zwrotu. A szkoda, bo jednak takie rękawki fajne jest taka inna. Przejdźmy teraz może do różu. Mamy taką górę z kapturkiem i o, tak się ona prezentuje. Chyba kiedyś coś podobnego Szymon mi zamawiał. Nie wiem, czemu to zamówiłam jeszcze raz. W sensie, pamiętam, że tam to nie było w serduszka, ale było różowe. I mamy takie dresy w serduszka, dzwony. Czemu ja to zamówiłam w ogóle? Ja mogę powiedzieć. Przynajmniej jest rozmiarowo dopasowane. Bo i spodnie są takie w miarę, w sensie nie są ani luźne, ani ciasne. A góra też jest w miarę dopasowana. Natomiast totalnie nie mój styl. Nie wiem, może na zdjęciu prezentowało się to lepiej, ale jeśli chodzi o długość spodni, to do ziemi, jak to mają w zwyczaju dzwony. Spoko, mi się to podoba, ale nie na mnie.
No to przejdźmy do kolejnego zestawu, tym razem niebieskiego i tym razem w kratę. Mamy tutaj taką spódniczkę. O. Natomiast materiał już widzę, że ten jest dużo lepszy. A ten jest taki mocno sztuczny jednak. I taką crop bluzeczkę. O. Nie będę ukrywać, to mi się podoba. Natomiast góra jest tak ciasna, bardziej chodzi o rękawy. Nie jestem w stanie tego odwrócić, bo to się jakoś tak zakręciło. Nie jestem w stanie totalnie tego odkręcić, bo to jest wszystko tutaj ciasne, więc... O, masakra pod tym względem. O, coś tam się udaje. Natomiast sam zestawik mi się podoba. Może nie tak bardzo ta spódniczka jakoś. Ja nie lubię takich spódniczek, które mają gdzieś to tutaj takie odcięcie, o, że to rozkloszowanie zaczyna się od tego momentu. Ja tego nie lubię w spódniczkach, więc gdyby cała spódniczka od góry była rozkloszowana, to by było super. Natomiast przez to, że to rozkloszowanie jest od jakiegoś momentu, to tak średnio. Natomiast góra mi się podoba. Góra mi się naprawdę podoba, kolor mi się podoba, ta tak krata mi się podoba, ale to ma swoje mankamenty w postaci tego, że to jest, rękawy są tak przeraźliwie ciasne, że nie jestem w stanie po prostu, tutaj jest tak zawinięte wszystko, że nie jestem w stanie tego odwrócić. No i ta spódniczka i to rozkloszowanie jednak mogło być gdzieś indziej, ale mimo wszystko mi się bardzo podoba. Przechodzimy dalej. Tu jest coś włochatego. To mnie intryguje od samego początku. A to jest kurtka! O Jezu! To jest taka kurteczka z takim tutaj włochaczem. Natomiast sama kurtka jest bardzo cienka i bardzo słabej jakości, więc gdzieś tam wygląda to troszkę tandetnie. Ale zobaczymy w przymierze, może na mnie będzie wyglądać ok. Na mnie ta kurteczka nie wygląda tak źle. Oczywiście do czegoś innego, ale przymierzyłam to na to. Natomiast no ja się czuję tak trochę tandetnie w tym. No i to wydaje mi się takie wielkie. Takie kurteczki są aktualnie w sieciówkach, wiem, że były w zimę, natomiast one były dużo, dużo grubsze, a to jest taki cieniutki kożuszek, który jest na dodatek taki wielgachny, luźnawy jest tutaj, więc gdzieś tam mogło to być takie, o. O! I wtedy byłoby dużo lepiej, a przez to, że jest takie wielkie, to mnie robi też dwa razy większą, więc niestety gdzieś tutaj jest ten minus, a szkoda, bo mimo wszystko otwarte wygląda to ok. Przechodzimy dalej. Mam tutaj coś takiego z jakimś guzikiem i to jest... Co to jest? Ach, to jest taki kombinezon. Jezu, ale no ten materiał jest tak cienki, że ja widzę po prostu przez niego wszystko. I nawet nie widać tego słabego materiału, natomiast dekolt jest gigantyczny, dodatkowo tu jest wszystko luźne. No masakra pod tym względem, że wszystko jest luźnawe mi w W górnej części ciała, ale mi się to podoba. No kurczę, podoba mi się to. Gdyby rękawki były jednak dłuższe, czuję się tak dziwnie w takich przykrótkawych rękawkach, zwłaszcza że one tutaj mają takie falbanki, to wygląda, jakby te rękawki były po prostu podciągnięte. Z jednej strony fajnie, z drugiej jednak mogły być te dłuższe rękawki. No kurczę, no mi się podoba, mi się to strasznie podoba, zwłaszcza że jest połączenie takiego sportowego stylu z takim eleganckim właśnie przez to, że to jest takie marynarkowe, ale jednocześnie jest to kombinezon. Podoba mi się to. Zostały trzy rzeczy, przechodzimy do ostatniej białej. To jest sukienka, z tego co pamiętam, ale nie chcę... Nie, to nie jest sukienka. To jest... Ja już kiedyś coś przymierzałam podobnego, ale kurczę, czasem zamawiam te ciuchy po to, żeby je po prostu przymierzyć, bo jestem mega ciekawa, jak ja po prostu bym tym wyglądała i jak ja się będę w tym czuć. To jest taki sweterek zapinany ze Stradivariusa, kiedyś coś podobnego chyba zamówiłam, albo z Bershki. I tutaj ma takie płaty rękawki. Tak jak myślałam, spoko produkt, natomiast dla mnie może niekoniecznie, chociaż nie będę ukrywać, że to mi się nawet podoba. W sensie to ze Stradivariusa albo z Bershki, bo naprawdę nie pamiętam, skąd to zamówiłam, było takie, to był taki crop topik i totalnie się wtedy w tym nie widziałam. Natomiast przez to, że to jest takie dłuższe, to rozmyślam, czy może sobie to jednak zostawić, bo gdzieś tam te rękawki tutaj puchate i kołnierzyk, to nie jest takie tandetne, tylko takie coś innego, taki jakiś dodatek. Natomiast gdzieś tam tutaj po prostu zastanawiam się, czy to zostawić, bo tutaj jest szerokie. Troszkę wolałabym, żeby było takie tutaj ciaśniejsze. Natomiast jestem zaskoczona, bo mi się to podoba i nie wygląda tandetnie, a raczej właśnie tak nietypowo. Zostały ostatnie dwie rzeczy. Przejdźmy może do tego, bo to jest plisowane, więc wydaje mi się, że to będzie spódniczka. I tu jest coś, pasek to jest chyba. A tutaj mamy spódniczkę. I spódniczka mi się podoba. To jest taka spódniczka na pasku, plisowana, prosta, ale jednocześnie coś w sobie ma. I tutaj dodatkowo jest pasek, pasek chyba skórzany. A to w ogóle jest taki pasek z saszetką, z tego co tutaj widzę, więc spoko, spoko. Myślę, że sobie tę spódniczkę zostawię, natomiast muszę powiedzieć jednocześnie, że jeśli chodzi o pasek, to raczej średniawy, ze względu na to, że jak widzicie, on tu jest luźnawy, więc tych dziurek ma za mało, gdzieś by trzeba było dorobić te dziurki, no i przez to, że on jest zgnieciony, to też nie układa się za dobrze, ale myślę, że po prostu albo będę nosić spódniczkę bez paska, o, albo będę nosić na przykład z innym paskiem, bo przez tą saszetkę można przełożyć w sumie każdy inny pasek, który ma odpowiednią szerokość, więc jak najbardziej mi się to podoba. Myślę, że sobie to zostawię, bo jest takie, które lubię, po prostu. To jest to, co lubię. I przechodzimy już do ostatniej rzeczy i to są spodnie. Ojejku! O god! O masakra! Ale z takiej sztucznej skóry. O god! Na zdjęciu jednak... O Jezu.
Na zdjęciu jednak ta skóra wyglądała dużo, dużo lepiej. Nawet nie chcę tego przymierzać, bo wiem, że to nie, no nie będę się w tym czuć dobrze. To jest, ale śmierdzi. Masakra. Ja nie czuję się dobrze w takich spodniach. W sensie, gdyby ta skóra nie była taka świecąca i taka tandetna, to byłyby w porządku, bo i na długość są takie w miarę okej, czyli takie jak spodnie w sieciówkach i gdzieś tutaj na tą szerokość też jest w miarę okej. Natomiast no, te spodnie są takie tandetne, no i dodatkowo ten materiał jest taki, co czuję, że on jak się tu będzie gdzieś naciągać, to zaraz będzie pękać. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Troszkę jestem rozczarowana ubraniami z wyprzedaży, jednak są to ubrania takie, których chyba nikt nie chciał zamówić. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej odcinków z Sheina, to pamiętajcie, by dawać łapkę w górę. Subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!